No co, witam na urlopie. Pierwszy raz od 5 lat, taki dłuższy. 4 lata temu, jak zacząłem budować dom, no to od tamtej pory na takim dłuższym urlopie nigdzie nie byliśmy. Jakiś tam nie liczę wypadów weekendowych, nie? Tam nie wiem, raz na miesiąc czy raz na 2-3 miesiące. Ale na takim dłuższym urlopie nie byliśmy. No i jakoś tutaj znaleźliśmy się w tym miejscu, w którym jesteśmy. Powiem Wam od razu, że to jest pobyt sponsorowany. Ja bym pewnie tutaj za swoje taką many many nie przyleciał, ale to nie jest sponsor jakaś firma, nie myślcie, ani wyspa, na której jestem. Też nie jest sponsorem tego, po prostu rodzina zasponsorowała, to najbliższa moja. No a jak było już opłacone, no to nie można było powiedzieć, że się nie poleci przecież, nie? Chociaż wybór należał jak gdyby do mnie, gdzie polecimy. No wybrałem tu akurat tą wyspę, bo to już jest koniec października i że tutaj jest cały czas ciepło, w zasadzie w zimę też jest tutaj ciepło, więc się znaleźliśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. I powiem Wam tutaj ciekawą rzecz, bo jak wiecie, jak człowiek się czymś interesuje, to od razu ogląda takie sytuacje, takie sprawy, czy jak to tutaj wygląda, jak gdyby, bo nie wiem, jak tu użyć takich słów. A więc jadąc transfer mieliśmy oczywiście z lotniska tu do hotelu, jakieś, nie wiem, pół godziny może nawet przeszło, ale to mniejsza z tym. Wiadomo, każdy jak był na takich wycieczkach, a większość ludzi już była, przecież to wie, jak to wygląda, jak jest wycieczka zorganizowana, no to wiadomo, że na lotnisko, tam do autobusu czy do busu i potem do hotelu. No i jadąc tutaj, no nie wiem, na pewno przeszło pół godziny, może nawet godzinę jechaliśmy, to wiecie co zauważyłem, że na tej wyspie w zasadzie nie ma zupełnie paneli fotowoltaicznych na dachach. W ogóle. Widziałem tylko jedną farmę, a tak na domach, na przykład z drugiej strony, nie wiem, może wam tak na chwilkę pokażę. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj. No i tam z drugiej strony te wszystkie dachy, które ja widzę i pewnie wy też, ale one są daleko, więc będą mało widoczne, to po prostu nie ma żadnych... Momencik. Nie ma żadnych paneli na dachach, nie? Co najmniej dziwna sytuacja, bo tutaj słońce jest cały rok. Nie ma w zasadzie takich, no oczywiście też są pochmurne dni, też deszcz się zdarza, ale ponoć każdego dnia przynajmniej na chwilę, 360 dni w roku, przynajmniej na chwilę słońce wychodzi i nie ma paneli. Tutaj jak się dowiedziałem już, to większość energii jest wytwarzana właśnie z węgla, z gazu, czyli z paliw kopalnych, nie?
Co najmniej dziwne moim zdaniem. Nie wiem, dlaczego w to nie inwestują, czy coś im z prawem tutaj nie pasuje, czy jakiś inny powód jest. No ale tak to wygląda tutaj na tej wyspie. A czy to jest dobre, czy złe? No nie wiem. <clears throat> Nie wiem, czy wam opowiadałem, jak lecieliśmy. No nie, tam chyba jak na karcie społeczność wrzucałem te zdjątko, no to tam było to, że mamy problem z wylotem. Samolot był 8:20, a już wsiedliśmy do samolotu sobie, a się okazało, że trzeba z tego samolotu z powrotem wysiąść, bo jest jakaś awaria. Jakaś niegroźna, niby coś tam interkom nie działał, czyli przód nie miał łączności z tyłem samolotu. No ale z tego powodu musieliśmy z samolotu wysiąść, znowu na halę odlotów, tam poczekać i wylecieliśmy sumarycznie chyba o 11 dopiero, czyli potem z powrotem do samolotu, już naprawiona usterka i tutaj przylecieliśmy. Sam lot tutaj trwał, nie wiem, gdzieś z 5 godzin na pewno. Daleko. Powiem Wam szczerze, że jestem tutaj pierwszy raz i to będzie nie sam, bo jestem tu za nią, wiadomo, i będzie to przynajmniej mój wyjazd tutaj ostatni raz. Nigdy więcej już tutaj na te wyspy nie przylecę. Jeżeli komuś tam brakuje słońca, bo ktoś lubi słońce, no to są kraje bliższe. Ja rozumiem tylko tutaj jeden fenomen tych wysp, że tutaj i w grudniu przylecicie, czy w styczniu, to też można sobie się opalać, nie? Na przykład, jak ktoś lubi słońce. Ja akurat tego słońca za bardzo tam nie uwielbiam, znaczy lubię, ale takie polskie, nie? Letnie. Ja rozumiem, że ma być jesień, to ma być jesień, zima to ma być zima i tyle. Ale kto co lubi, to wiadomo, nie? I na przykład tutaj ja osobiście już nigdy więcej nie przylecę, dlatego też spędzimy tak czas na dzisiaj. Ania tam trochę się jeszcze opala gdzieś na basenie, ale ogólnie spędzimy ten czas bardziej tak podróżując, nie? Czyli wynajmujemy samochód i pozwiedzamy trochę tą wyspę. Ona nie jest jakaś strasznie wielka, więc to też tam nie ma tutaj też co za dużo aż tak zwiedzać, ale pojeździmy sobie, pooglądamy, jak tutaj ludzie żyją, czyli jak to się nazywa, lokalsi, tak, lokalni, a nie to jak turystów, bo turystów jest tu bardzo dużo, hotel na hotelu. My jesteśmy jakby na końcu, nie wiem, jak ta miejscowość się nazywa, Adeje, jakoś tak, czyli południowe lotnisko i to chyba są Adeje. Sorry, wybaczcie, nie interesują mnie takie aż naprawdę sprawy, jak co i gdzie, ale tu w zasadzie wzdłuż morza to prawie wszystko hotele, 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 a my jesteśmy tak na samym końcu tej miejscowości, powiedzmy. Tam za nami jest jeszcze chyba tylko jeden hotel i potem już góry, no takie wulkaniczne skały, powiedzmy, także tam dalej nic nie ma ciekawego. Z drugiej strony mamy takie dość wysokie wzgórki, wzgórza, nie wiem, jak to nazwać, można powiedzieć też góry już.
I tyle. Także pojeździmy, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Dzisiaj ma być animator, czy pani animatorka, przepraszam, więc nam tutaj zaproponuje jakieś wyjazdy, może jak to się nazywa, fakultatywne chyba, tak? Więc jeżeli nam zaproponuje, to też skorzystamy, żeby jechać z wycieczką, bo wiadomo, że samemu to też tak nie do końca się wie, gdzie się jedzie i jak. A wycieczka to tam, jeżeli jeszcze jest jakiś polski tłumacz, polski animator powiedzmy, no to poopowiada trochę, także czasami to jest wycieczka lepsza niż taka podróż własna, ale nie ukrywam, że też pojeździmy sobie tutaj trochę po tej wyspie samochodem, bo ja, jak wam mówiłem, nie lubię słońca, więc nie będę leżał tutaj gdzieś plackiem i się opalał, bo to zupełny bezsens dla mnie, ale wiele ludzi na przykład jedzie tylko po to, żeby właśnie poleżeć na tym słońcu, o wszystkim zapomnieć, nie myśleć o śniadaniu, obiedzie, kolacji, wypić wieczorem, nie wiem tam, no co tam jeszcze porobić, pospacerować wzdłuż morza, chociaż tutaj akurat tak może super i wspaniale nie jest. Tu jest taki też chodniczek, można iść wzdłuż morza, nie wiem czy cały czas, ale można. No i tyle, no taki film, w sumie to nie wiedziałem, nawet powiem wam szczerze, czy nagrywać tutaj będąc, bo to zaraz ktoś powie, że tam się, nie wiem, no chwalę, że pojechałem na wczasy. No nie, nie chwalę się. Pojechałem, tak jak wam mówiłem, pierwszy raz od 5 lat na dłuższy wyjazd. Tak się złożyło. Takie wyjazdy mają ten tylko jedyny plus, jak dla mnie, że zapominacie o tym, co trzeba na obiad zrobić, co trzeba na śniadanie, czy trzeba jechać do miasta, jakieś zakupy zrobić, czy trzeba śmieci wynieść, albo tam dwie deski przykręcić, bo są niedokręcone, nie? To o tym zapominacie, bo to same takie opalanie, czy tam się opalacie, czy się nie opalacie, to jest zupełnie totalny bezsens. To jest zupełnie dla mnie taki bez różnicy, tak? Ale właśnie to takie zapomnienie o tych sprawach codziennych, takich najprostszych sprawach, które są przyziemne, jak gdyby, to jest jedyny plus takich wycieczek. Ja, jak powiedziałem, na tych wyspach, jak gdyby, bo to jest cały kompleks tych wysp, więc jestem pierwszy raz i ostatni, nigdy więcej już tu nie przylecę. To jestem z tego pewien na 100% po jednym dniu tutaj pobytu. Nie ma sensu tyle czasu spędzać w samolocie, żeby tutaj potem, bo tak samo wygląda Cypr, tak samo wygląda Malta, podobna jest Majorka, aczkolwiek ona tam nie ma chyba takich górek. Ibiza, to są kraje czy wyspy bliżej po prostu Polski, lot jest krótszy i tak mi się wydaje, no w tej chwili Turcja przecież tak samo takim dość popularnym jest, jak kiedyś Egipt był, tak teraz chyba Turcja jest popularnym takim kierunkiem, też ciepłym. Faktycznie, że tam już w grudniu, w styczniu to już nie słońca nie ma. Więc jak ktoś chce słońce, no to tylko tutaj jak gdyby, tak? Takie zimowe słońce, nie? A jak nie, no to nie ma sensu, tym bardziej, że tu jest dość drogo.
Jak posprawdzałem sobie teraz ceny, bo tam wcześniej za bardzo się nie interesowałem, jak posprawdzałem sobie ceny, to tutaj jest dość drogo według na przykład Majorki, Ibizy, Cypru, Malty, Grecji, a Turcji to już w ogóle. To jest 2-3 razy drożej jak na przykład w Turcji, nie? Tak 2 razy to na pewno. Także nie ma sensu się spinać i lecieć gdzieś tutaj, gdzie powiem Wam szczerze, ludzi multum, aczkolwiek no jest, oni są tak po prostu rozbici, tak? Ale jak idziecie na śniadanie czy na kolację, no to jest tak jakby tutaj jeszcze był powiedzmy sezon, nie wiem, na Mazurach. Chociaż jest koniec października, to powiedzmy jakby w Gołębiewskim, w Mikołajkach, nie? Tak to wygląda. Ludzi multum itp. itd. Dobra, idę tam szukać Ani i będziemy czekali na animatorkę, a później ogarniemy samochód i będziemy ruszali na zwiedzanie tej pięknej wyspy ponoć. Zobaczymy, czy ona jest piękna, czy nie. Ponoć piękna. Poza tym, tak jak Wam mówiłem, zdziwienie moje największe to to, że tutaj zupełnie nie ma paneli. Co ich boli i dlaczego tego nie montują? Paneli, czyli fotowoltaiki, nie? Nie mam zielonego pojęcia, czy są jakieś przepisy inne, czy prawo jakoś nie za bardzo tutaj działa, że tego po prostu nie ma, bo tu mieliby na 100% darmowy prąd, może 100% to nie, ale z 50% spokojnie mogliby osiągnąć tej energii ze słońca, nie pomijając już wiatr, tym bardziej, że wiatr w zasadzie tutaj wieje też dzień w dzień, a mają dość wysokie górki, więc domyślam się, że tam jeszcze bardziej wieje, no ale to może za kilka dni ogarnę ten temat, zobaczę, dlaczego tak tutaj się dzieje, że tak jest, jak jest i wtedy zobaczymy. Dobra, taki filmik od taki sobie, żeby tak było, no. Trzymajcie się, a ja tu będę starał się unikać tego słońca i chować się gdzieś w cieniu. Także pozdrawiam wszystkich.